Dzień dobry, witam w nowym filmie. Dzisiaj mamy Świat według Kiepskich, ale bardzo chciałem zobaczyć ten odcinek, nigdy go nie widziałem, bo jest w nim nawiązanie do The Ring, Samary Morgan, wiecie, albo tam Klątwa Ju-on, a ja bardzo jestem fanem horroru, więc ciekawi mnie, co oni tutaj wymyślili. Także lecimy. Ale mi się koszula boczka podoba, nie? Chciałbym taką. Nie, mają taki klimat w sobie, strasznie mi się podobają takie wzorki na koszuli.
Jezus, Matko Chrystusowa, aleś mi pana straszył, panie, nie rób pan tego więcej, panie.
A coś pan taki strachliwy?
Panie, coś od wczoraj tak się ze mną dzieje, normalnie, nie wiem, to jak taki niepokój tu mam taki jakiś.
<laughs> A skąd pan masz tego niepokoja?
Panie, bo wczoraj żem normalnie jakiegoś takiego straszliwego horrora oglądał i potem mi się całą noc śnił. Panie, po co ja żem to oglądał?
No pan, co pan takie pierdoły mi wciska? Panie, nie bądź pan jak dziecko stary i głupi, no.
Ciekawe, co by było z panem, jakby pan oglądał to, co ja żem wczoraj oglądał.
Jak to by było? Gówno by było, nic by nie było, bo panie, w przeciwieństwie do pana ja się takich pierdołów nie boję, wie pan.
Ciekawe, panie, normalnie by się pan po prostu ze strachu zesrał. Założyłbym się nawet o to.
Tak?
Tak.
No to proszę bardzo, załóżmy się.
No, dobra.
A o co?
O pół litry.
Bardzo proszę.
Proszę bardzo.
<laughs> Dobra. <laughs> Kurde.
Powiem wam, że jak byłem dzieckiem, horror, którego się najbardziej bałem, w ogóle postać, to była właśnie Samara Morgan z The Ring. I ja bałem się sam spać i w ogóle, bo no mówię, teraz to jest taka moja faworytka, bo mam taki sentyment do niej właśnie ze względu, kaptur, ze względu, że tak się jej panicznie bałem, a teraz, o, na przykład gram w DBD i tam też ona jest i pamiętam, byłem tak podjarany.
Panie Ferdku, i co? Zeżarł go już?
Nie, jeszcze go gania po cmentarzu.
Mordę jeża. Panie, ja se tego normalnie nie wytrzymię. Ja wypierdzielam.
To idź pan.
Ciekawe, czy będzie telefon. 7 dni.
A co się pan tak trzęsie, jak dupa traktorzysty?
Panie, daj pan spokój, normalnie horrora żem straszliwego oglądał. Teraz pan Ferdek se ogląda.
Jakiego?
Jak to? Jakiego? Normalnie amerykańskiego.
No tak, ale o czym?
O wężu takim jednym straszliwym, co pół miasteczka wyżarł normalnie.
Rzecz się dzieje w Teksasie.
No, w Teksasie i on se krowę zeżarł.
No, widziałem to. Wyjątkowe gówno. Nudne, nudne, głupie i niestraszne.
Jak nie straszne, panie, jak straszne.
Panie Boczek, i mogę pana zapewnić, że nigdy nie widział pan jeszcze naprawdę makabrycznego horroru.
Proszę pana, muszę panu powiedzieć, że w ogóle mnie to nie wystraszyło. Proszę pana, głupie i nudne. Masz pan płytkę i ganiaj pan flaszkę. <laughs>
Wszelkie produkcje kina grozy,
Czekaj, to będzie o wężu w Teksasie, czy o tej Samarze? Czy ja pomyliłem teraz odcinki? Czy co jest? <laughs>
w których główne role odgrywają zmutowane zwierzęta typu wąż, pszczoła, małpa, to jest przeznaczone dla niedorozwiniętych młodych ludzi albo starych debili.
Panie, a robaki to niby co?
A gówno, panie, jakie robaki. Robaki to ja se mam pod zlewem, panie. No to co? Pobrał emeryturę, co? <laughs> Kurde.
Panie, ale robaków we filmie to ja się strasznie boję i szczurów w mordę jeża.
Panie Boczek, to są stare, zgrane numery z przełomu lat 60. i 70. Szkoda czasu.
Szkoda czasu. Ja się z panem zgadzam, panie Paździochu. Ja żem ostatnio oglądał taki, to we Wielkanoc był taki film, japoński zresztą, o takim potworze, co to latającym, co to niszczył okoliczne wsie i miasteczka. I ja panu powiem szczerze, że to mnie, proszę pana, bardziej śmieszyło niż straszyło, wie pan?
A japońskich to, panie, to ja w ogóle nie lubię, bo ja ich w ogóle nie rozumiem i se normalnie zaraz zasypiam.
Japoński horror, a nawet koreański, nie jest skierowany do tak prostego odbiorcy. To są wysublimowane psychologicznie, a nie rzadko nawet wyrafinowane erotycznie filmy.
Co pan pierdzieli, panie, gdzie, jak ja erotycznie, panie, no owszem, w tym filmie była jedna goła baba, czy się kąpała, ale pani tam nic nie było widać i pani zaraz ta jaszczurka przyszła, chlasła ogonem, rozpierdzieliła całe blogi i tyle było widać, no.
Panie Ferdku, ja panu nie opowiadam o przygodach Japońskiej jaszczurki zwanych Godzillą. Mówię o nowej wschodniej fali.
A panie Paździo, jakiej niby fali?
Choćby tej. Krążek 3.
O dobra, dobra, jest krążek 3, czyli się nie pomyliłem, będzie to, co mówiłem. <laughs>
Mówi to panom coś?
To nie gówno, ale daj pan, zarzucimy na VDDD, no.
O, nie tak szybko, sąsiedzie, nie tak szybko. Najpierw muszę panów uświadomić i ostrzec. Kto raz obejrzy ten film, może się narazić na klątwę, która jest zaklęta w tej produkcji.
Panie, nie pierdziel pan.
Reżyser tego filmu, Shamayama Okutasi, 3 dni po premierze dostał straszliwego rozwolnienia, które stało się przyczyną bezpośrednią jego śmierci.
No ale panie, no to jak pan tak to reklamuje, no to daj pan, zarzucim na VDDD, no.
Panie Ferdku, ale ostrzegam, robi to pan na własną odpowiedzialność.
Shamayama Okutasi, tak? Dobrze? Ej, ale bardzo mnie ciekawi, jak oni to zrobią, jak ja się nie mogę doczekać, aż usiądę i to nagram, obejrzę, skomentuję. Naprawdę chyba jeden z najbardziej wyczekiwanych przeze mnie odcinków kiepskich.
No dobra, no ale co? Na razie to może panowie po kutaku, co?
Tak jest.
No to...
Panie Ferdku, a jak ta klątwa zadziała, to coś nam się stanie?
Panie, no puknij się pan w dynię, no co się panu może stać, no?
No panie, jakiej sraczki śmiertelnej możemy dostać?
Panie, sraczki śmiertelnej to pan po tych serdlach możesz dostać, wie pan?
Ale panie, w życiu ja sobie 2 kilo normalnie dziennie zjadam i nigdy mi nic nie jest. Nawet nigdy wzdęcia, żem nie dostał.
No poczeka pan, zaczyna się, kurde.
Jezu!
Co Jezu, przecież napisy dopiero idą, panie, co Jezu?
Ale panie, muzyka jakaś taka złowrożebna się zaczęła, proszę pana.
W ogóle, co my dzisiaj mamy? Mamy dzisiaj wtorek. A idę dzisiaj na film Minecraft do kina, tak, jako prawdziwy fan Minecrafta mówię, muszę iść. No ale to już nieważne, bo pierdolę głupoty, pewnie dodam ten film 2 tygodnie po tym, jak będę w tym kinie, no nieważne, ale tak za mną chodzi jakiś dobry horror, tak bym sobie obejrzał i dosłownie już od 3 dni umawiam się na oglądanie horroru wieczorem i dalej tego nie zrobiłem, bo po prostu już nie mam co, ja mam wszystkie horrory na Netflixie, na HBO, no wszędzie mam już wszystko zaliczone.
Panie, rozumiesz pan coś z tego?
No co to jest do rozumienia? No chłop do baby coś mówi, no i tyle, no.
Би тэд инээж чадахгүй шүү дээ юм чи ярихаар чинь.
Яаж би чамд өгөөд тах чи надад буцааж.
Гунигтай юм яриад байгаа юм чи.
O Jezus Maria!
Panie, co jest? Co było?
Panie, da pan tu, czy tam masakra straszliwa jest tam, kurde, no.
Panie, to cofnij pan, bo ja żem nie widział.
Nie, panie, nigdy w życiu ja nie chcę widzieć tego drugi raz, panie.
Би ингэж байж чадахгүй, надад таалагдахгүй.
Panie, ale mnie jakoś tak coś tak, jakoś mnie dziwnie kręci w brzuchu.
Panie, siedź pan na dupie i oglądaj pan.
Panie Ferdku, a jak ta klątwa się już zaczęła?
Надад юу харин чиний хийж байгаа юм чинь таалагдахгүй шүү дээ.
Panie, ja muszę do toalety.
Nie! Panie, siedź pan tu ze mną. Panie, nigdzie pan nie chodź. Siedź pan ze mną, kurde.
O, albo myślę tak sobie, może jakaś fajna gierka horror. To jest dobry pomysł, może znajdę jakąś grę. Chociaż te fajne takie to już ograłem, nawet o, mogę tutaj gdzieś dać, jak nagrywałem Home Sweet Home, to chyba był jeden z moich ulubionych, albo ten, Jezu, jak to się nazywało? No gdzieś tam mam na kanale.
Хүнийг боогоод байна штэ. Тэгсэн яа намайг галзууруулах гэж байна штэ. Би тэгээд тэнэг болж сүүлдээ ингээ уйлаад нэг инээгээл нэг уурлаад надад амар хэцүү байна хөө. Ойлгож байна уу?
Panie, co jest? Co było?
Panie,
Panie Ferdku, co panu jest?
wyłącz pan to! Panie, wyłącz pan to!
A, panie Ferdku, ja to pierniczę. Głodny jestem, idę coś zjeść.
Nie, nie, panie, błagam pana, niech pan nie idzie, dopóki moja żona z dyżura. A, dyżura nie wróci, panie, kurde.
Panie Ferdku, ja głodny jestem, ja sobie nie wytrzymię.
A!
Masz pan kiełbasę?
Mam w kuchni, panie.
No to przynieś pan.
Nie! Nie, nie, panie, nie pójdę tam sam, panie, chodź pan ze mną, kurde. Nie, tak.
Boczek się nie boi, a Ferdek się boi, to jest podejrzane. Może Boczek się po prostu bał tamtych robaków i węży z tamtego horroru.
Chodź pan ze mną. Światło,
Panie, nie być pan rura, nie pękaj pan. Przecież światło w lodówce jest. O, co ja tu widzę? Myśliwska podsuszana, nóżki zimne w galarecie, kabanosiki drobiowe. Nieźle pan tu masz, panie, o, a na deserek kremówka.
Nie, nie, panie, pan żeś miał tylko kiełbasę zeżreć, no.
Panie, jak mnie pan żałujesz, to ja se normalnie do siebie idę. Ja lepsze w domu mam.
Nie, nie, panie, jedz pan co pan chcesz, tylko pan zostań, dopóki żona nie wróci, dobra?
Dobre.
Nie, nie.
Panie Ferdku, widzę, że żeś pan po tym horrorku nieźle zesrany jest.
Panie, to nie był normalny horror, to była normalna makabra.
Toż to on im tam całą lodówkę zdąży opitolić, zanim ona wróci. Ale Boczek szczęśliwy.
Słyszałeś pan?
Panie, no dejże pan spokój, normalnie se w rułach se bulgocze.
Nie, to nie jest normalny bulgot, panie.
Ale jaki?
Nienormalny bulgot, panie.
Panie,
Tak bulgotało w tym horrorze na początku.
panie, daj pan spokój, normalnie se wodę odkręcę i przestanie bulgotać.
Nie, nie. A, ludzka krew!
Panie, daj pan spokój, jaka krew? Normalnie rdza jest, o. Ja u mnie od lat taka woda leci, panie, i ja się myję i nic mi nie jest.
Jak on się myje w takiej wodzie, to ja jestem naprawdę ciekaw.
A co wy tutaj tak majdrujecie po ciamaku?
Halinka, śpisz?
No śpię, bo co?
Halinka, tam chyba ktoś jest pod łóżkiem, bo skrzypi.
Idzie, jest dźwięk, jest dźwięk z klątwy, idzie do niego.
Skrzypi, skrzypi, niedługo się zawali. Bo cię ten bandzioch od siedzenia przed telewizorem urósł.
O! Halinka, słyszałaś? Słyszałaś, Halinka, skrzypi, tam ktoś jest, zobacz, błagam cię, Halinka, proszę, zrób to dla mnie.
Ja zobaczę, pod warunkiem, że potem dasz mi spać.
Zobacz, Halinka. No i co?
Jajco.
Halinka, widziałem tam, widziałem.
Co jest do jasnej cholery, no?
Nie? Halinka, ja widziałem tam.
Spokój się, Ferdek, coś ty widział.
Topielnica japońska, klątwa uruchomiona, Halinka, musimy opuścić ten dom!
Ferdek,
Nie, nie wierzę, Samara Morgan idzie. Jezu, jakie to jest piękne. Chcę zobaczyć, jak oni to z bliska ją pokażą. Ale się jaram jak dziecko.
mnie nie interesuje, z kim i ile wypiłeś. Ale w tej chwili proszę wziąć koc i wynosić się na kanapę do dużego pokoju. Natychmiast!
Halinka, ale ty mnie na pewną śmierć skazujesz, ona mnie udusi tam.
Ferdek, jeżeli natychmiast tam zaraz nie pójdziesz, to ja cię osobiście uduszę. Powiedziałam, paszową!
Halinka, ale... Ale...
Co się tu dzieje do jasnej cholery? Możecie przestać drzeć mordy po nocy?
No dobra, to jednak młoda była. Ale myślę, że to jeszcze będzie jakiś taki ciekawy wąteczek.
Panie Paździoch, otwieraj pan! Panie Paździoch, otwieraj pan! Panie Paździoch!
No i czego się pan drzesz jak opętany?
Ej, ale on miał w sumie biegunki dostać po tym, a nie jakieś kuku na muniu.
Gdzie jest Marian Paździoch?
W kiblu!
A, witam, panie Ferdku. No, jak tam wrażenia po seansie?
Panie, jakie wrażenia? Weź pan ode mnie to ochyctwo, panie!
Sąsiedzie, nie tak prędko, nie tak prędko. Ja pana ostrzegałem. Pan sam zdecydowałeś się obejrzeć ten film, to teraz musisz pan ponieść konsekwencje.
Jakie konsekwencje? O czym pan gada?
Sąsiedzie kochany, pan wybrał film, a film wybrał pana. I teraz jesteście nierozerwalni. Pańska katorga i tragedia dopiero się zaczyna.
Ale panie, zabieraj pan to ode mnie, ja tego nie chcę, wie pan to.
<laughs> To nic nie da, nawet gdybym wziął. Przecież, proszę pana, teraz klątwa przeszła na pana. <laughs>
A jaka klątwa, panie? A obejść tego nie można jakoś?
No, wie pan, jest jeden sposób. Musiałbyś pan przekazać tę kasetę komuś innemu i dopilnować, żeby on ją obejrzał.
Nie.
Ej, no to chyba będzie tak jak w The Ring właśnie, że musi to komuś puścić i klątwa przejdzie na kogoś innego. Dlatego Paździoch może go tak tam podjuzał.
No ale komu, no?
No najlepiej komuś, kogo pan bardzo nie lubi, tak jak ja to uczyniłem.
Panie Paździoch, pan że jest łysa menda, wie pan?
Wiem, sąsiedzie, powiedział mi pan to już wielokrotnie. <laughs> Do widzenia.
Nie. Nie.
No i proszę bardzo, i ja takie klątwy w dupie mam. I proszę bardzo, i otwieram okienko, i proszę bardzo, i pędz, proszę bardzo, i proszę państwa, i w dupie mam takie klątwy, i proszę bardzo, i proszę misia w dupę pocałować, bo misiu się piwka musi, kurde, napić. Będę. No, kurde, no. I po klątwie, kurde. <laughs>
Witam Państwa ponownie po reklamach. Przypominam, że tematem dzisiejszego programu są zjawiska paranormalne. Jest z nami od rana w studio pani Maria Zaduszna, znane dolnośląskie medium. Pani Mario, proszę powiedzieć, jak często zdarza się pani kontaktować z duchami?
Ostatnio dwa, co najmniej trzy razy w nocy.
A jakiego rodzaju są to kontakty?
No, dla mnie bardzo przyjemne. Ogromnie mnie satysfakcjonujące.
Czy mogłaby pani nieco rozwinąć ten temat?
Raczej nie. To są sprawy zbyt intymne.
Mam rozumieć, że duchy powierzają pani jakieś swoje nieziemskie sekrety i tajemnice?
Niedużo rozmawiamy.
To w takim razie co państwo robicie?
Figo, fago, fiki, miki.
Zaraz, zaraz, przepraszam, bo ja tu czegoś nie rozumiem. Duchy to są przecież istoty bezcielesne, prawda? No to jak to figofago?
Że jak im się zechce, to potrafią się zmaterializować w konkretnym miejscu.
To znaczy w jakim miejscu?
Poważnie?
Przepraszam państwa, przepraszam państwa, proszę państwa. Proszę państwa, cóż ja mogę powiedzieć? No nie bójmy się duchów, <laughs> prawda?
<laughs> No jak tak, jak nie, kurde. <laughs> Otwarte.
Dzień dobry, panie Ferdku. Jak raz szedłem chodnikiem, patrzę, a panu z okna coś wypadło.
A co?
A to.
Ja!
Ej, ale to jest dobry pomysł, bo on teraz może pożyczyć listonoszowi, znaczy Edziowi. Może by się zgodził.
Halinka, śpisz? A Jezu, Jezu, Jezus Maria.
Ale mega zrobione. Ej, zakładam, że jakbym oglądał ten odcinek Kiepskich jako dzieciak, to bym się mega bał. Bo ja właśnie bałem się tych jej ruchów i tych włosów. No ogólnie mega fajnie zrobione to jest.
O kurde.
Czy ona będzie chciała z nim tyryryry robić? Co jest? Kocham Kiepskich, nie. Ja teraz będę szukał chyba więcej takich odcinków z nawiązaniami, jeżeli mam nagrywać. Mega.
A, witam pana, panie Ferdku. No, jak się pan czuje?
A wie pan, że nawet ostatnio nie narzekam.
Tak, to znaczy, że udało się panu podrzucić komuś to zgniłe jajko?
Wie pan, że ja nie wiem, o czym pan mówi?
No, o płycie z klątwą.
A, proszę pana, <laughs> wręcz przeciwnie. Posiadam
Ej, to... Czyli on z tą klątwą się przespał faktycznie, jak Halinka była obok?
ją cały czas.
No to nie pozostaje mi nic innego, jak tylko współczuć panu cierpień, które jeszcze na pana czekają.
Proszę pana, chciałbym panu powiedzieć, że nie taki diabeł straszny, jak go malują.
Ej, ale to mega dobry odcinek. Podoba mi się. <laughs> Patrzcie, w szoku. Dobra, dziękuję za oglądanie. Wiem, że taki trochę jakby cały odcinek byłem podjarany, ale no fajnie, fajnie. Będę szukał więcej takich z nawiązaniami. Także dzięki za oglądanie. Na razie, cześć i papa.